jedenastego listopada obchodzimy święto niepodległości. Dzień, w którym upamiętniamy walkę naszych przodków o wolność, niepodległość. Jednak czy dziś w rękach niektórych polityków Polska może być naprawdę bezpieczna? Spójrzmy na polityków Konfederacji, takich jak Grzegorz Braun i Sławomir Mentzen. To właśnie oni bronili niemoralnego uboju rytualnego, argumentując to zyskiem ekonomicznym. Pozwolili, aby Polska, kraj o bogatym dorobku moralnym, tradycjach, wartościach, postawiła zyski ponad sumienie. Polska zhańbiła się, bo ci politycy pokazali, że dla nich pieniądz jest ważniejszy niż etyka, niż godność człowieka. Czy możemy ufać takim politykom? Skoro dla nich nade wszystko liczy się kasa, to co jeszcze są w stanie sprzedać? Wartości, zasady moralne już sprzedali. Więc co stoi na przeszkodzie, aby po cichu sprzedali też naszą suwerenność, którą lubią sobie gęby wycierać? Jeśli dla kilku srebrników byli gotowi schować sumienie do kieszeni, to w rękach takich ludzi przyszłość Polski jest naprawdę zagrożona. Wysłuchamy za chwilę ich własnych wypowiedzi i zestawimy je z czynami, z faktami, aby zdemaskować ogrom hipokryzji. A wideo to jest reuploadem mojego starszego filmiku, który przypominam dziś z powodu dwóch okazji. Oczywiście Święta Niepodległości, ale również z okazji opublikowania petycji zatytułowanej Ubój rytualny, profanacja prawdy, człowieczeństwa i wolności obywateli, z którą o zapoznanie się i podpisanie pod nią bardzo Ciebie proszę. Link w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. A teraz wysłuchajmy Grzegorza Brauna i Sławomira Mentzena.
Żydzi w ostatnim ćwierć wieku zajęli po raz kolejny, po raz kolejny zajęli stanowisko wrogie projektowi politycznemu, jakim jest polska suwerenność. Używam tego słowa z naciskiem jednego i drugiego. Słowa wrogość i słowa suwerenność. Dlatego, że Polsce przeznacza się suwerenność pod pewnymi warunkami. Niepodległość warunkową. Na to jest zgoda.
To były oczywiście słowa pana Grzegorza Brauna. Za chwilę do nich wrócimy, jak również skonfrontujemy słowa pana Brauna z jego działaniami i faktycznym traktowaniem suwerenności Polski przez niego samego oraz jego obóz polityczny. Ale najpierw wysłuchajmy słów innego przedstawiciela Konfederacji.
Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej. Wow. Trzeba mówić ludziom, że Żydzi dostaną naszą polską ziemię. To bardziej chwyci. I co więcej, myśli, myślą Państwo, że jak oni już dostaną tą naszą polską ziemię, to będą sami ją uprawiać? Oni zatrudnią Polaków, założą Polakom homonto i będą uprawiać nimi pole.
Druga część wypowiedzi była oczywiście żartem, nawiązaniem do filmu Chłopaki nie płaczą, a pierwsza część była również żartem, co już wielokrotnie tłumaczyłem. Tak?
Dlatego przecież zapraszamy pana do programu, żeby pan mógł wyjaśnić ten świetny żart, który, y, który pan opowiedział.
No to właśnie próbuję wyjaśnić, że to był żart.
A dowodem na to, że śmiał z tego żartu.
To się nie wierzy pan. Bo ja jestem ciekawa, czy państwa to bawi na przykład.
A dowodem na to, że to był żart, jest to, że sala się roześmiała.
Bo ja nie widzę, żeby się państwo tutaj... Kto się roześmiał?
Sala, która na sali było trzysta osób.
No dobrze, przyznał pan, panie Mentzen, że cała gadka Konfederacji o Żydach nie jest autentyczna, że jest to zwykły chwyt marketingowy, populizm. Jak pan sam to ujął, to bardziej chwyci. Więc nie jest to żaden żart, lecz cyniczne pogrywanie nastrojami i antypatiami celem zyskania władzy. Jak bardzo było to cyniczne, wynika przede wszystkim z czynów pana ugrupowania. Po tym, jak izraelskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wydało oświadczenie, że decyzja o zakazie uboju rytualnego poważnie zaszkodzi procesowi przywracania żydowskiego życia w Polsce, zaś naczelny rabin Polski, pan Schudrich, zagroził dymisją, Konfederacja dziarsko stanęła na czele walki o zabezpieczenie interesów Żydów w Polsce. Nie kto inny, jak tylko sam pan Grzegorz Braun ogłosił prasie, że, cytuję, jakimś cudem udało się nam przepchnąć poprawkę dotyczącą uboju rytualnego. Zwróćcie uwagę na słowo przepchnąć. Wbrew woli narodu przepchnąć. Jednoznaczną wolę suwerennego rzekomo narodu nazwał ideologicznym zacietrzewieniem. Nic dla niego nie znaczy to, że polscy patrioci zaciekle walczyli z tym haniebnym procederem już od niemal stu lat, że już przed wojną słusznie nazwali go obrazą uczuć religijnych chrześcijan oraz obrazą uczuć humanitarnych wszystkich ludzi. I faktycznie sam Jezus nawet narzucił swoim wyznawcom bezwzględny obowiązek reagowania w obliczu krzywdy pod groźbą kar piekielnych. Ale nie, polscy katolicy nie mają prawa wypełniać wymogów własnej religii. Także i reszcie polskiego społeczeństwa, która jasno wyraziła swoją wolę, Nie może być dane życie w wolności od tego barbarzyństwa, ponieważ lobby żydowskie w postaci działaczy Konfederacji oraz parę innych kreatur, którzy dla pieniędzy sprzedaliby własną matkę, uniemożliwiło wprowadzenie w życie woli już niesuwerennego narodu polskiego. No bo przecież realizacja woli polskiego narodu zaszkodziłaby procesowi przywracania żydowskiego życia w Polsce. Odpowiedzialność moralna pana Mentzena zdaje się być jeszcze większa, ponieważ w jednej ze swych wypowiedzi wykazał nie tylko, że zna wolę narodu, ale że wręcz doskonale rozumie pobudki, argumenty obrońców życia, czyli wegan. Posłuchajmy.
Wolność jednego człowieka jest ograniczona wolnością.
Drugiej osoby ludzkiej lub pozaludzkiej. Kryterium stanowi zdolność odczuwania.
Nie rozumiem argumentu, dlaczego jak ktoś jest za tym, żeby ludzie byli wolni, to, nie, to, to musi implikować to, że mogą być wolni w każdej sprawie. No, ten argument można by wykorzystać na przykład do kradzieży, że dlaczego moja wolność ma być ograniczona czyimś prawem własności. No jest ograniczona moja wolność czyimś prawem własności, nie mogę komuś czegoś zabrać. Podobnie wolność mojej pięści jest ograniczona wolnością czyjegoś nosa. Nie mogę kogoś uderzyć, nie powinienem w ten sposób korzystać z własnej wolności. No i również nie powinniśmy w ten sposób korzystać z naszej wolności, że zabijamy.
Inne zwierzę.
Czyli pan Mentzen doskonale rozumie, że w przypadku kwestii moralnych argument finansowy nie może wchodzić w rachubę, nie może być rozstrzygający. Jak również często słyszane przez wegan pokrętne tłumaczenia obrońców zbrodni w stylu mój talerz, moja sprawa. Jak pan Mentzen słusznie przytoczył podstawowy argument wegan, wolność i prawo wyboru kończy się tam, gdzie wchodzi w kolizję z czyimś prawem do życia. Tymczasem my nie mówimy tu o zwykłej zbrodni, tylko o uboju rytualnym, czyli zbrodni ze szczególnym okrucieństwem, mającym na celu zabezpieczyć magiczne potrzeby społeczności żydowskiej, bez zaspokojenia których to magicznych potrzeb społeczność ta zagroziła, że wycofa się z projektu zasiedlania naszego kraju. I w imię tej magii pan Mentzen zdeptał wolę suwerennego narodu, postąpił wbrew własnym publicznym deklaracjom politycznym, ale także wbrew własnym zasadom moralnym, które przedstawił. Czyje interesy reprezentuje Konfederacja? Polskie czy żydowskie?
Kto jest zagrożeniem dla polskiej suwerenności, niepodległości? Izrael czy koń trojański wewnątrz polskiego parlamentu w osobie pana Grzegorza Brauna? Podziel się proszę własnymi spostrzeżeniami i refleksją w komentarzu. Dziękuję Tobie za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce.